Witam, tutaj Break dziesięć. Dzisiaj wyruszamy na wyprawę znalezienia ładnego miejsca. Więc możemy ruszać. No, pójdziemy przez pustynię. O, tutaj jakaś ładna polana. No to ładnie. Nie, na jaskini jeszcze za wcześnie. Muszę przyznać. Węgiel sobie wykopiemy. Znaleźliśmy na szczęście węgiel. Kopu, kopu. Dobra, duża bryła, można tak powiedzieć. Gdyby ten deszcz przestał padać. Cóż, to już nie moja sprawa. Już nie decyduję, czy deszcz ma padać, czy nie ma padać. Szkoda. Dobra. Tylko tutaj zdawało mi się, że widziałem, jak to się nazywa, żelazo. No, mi się gdzieś zdawało. Tędy, tylko szkoda, że nie mam żadnych materiałów, żeby się wspiąć do góry. Dobra. Akurat węgiel mogę wykopać. Kop, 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 kop. No, trochę kobla. Nie zaszkodzi. Dobra, skok. Dobra, pójdziemy sobie na górę. Aha. Musimy wykopać. O, żelazo. Dobra.
Hop, hop, hop. O. Tutaj jeszcze żelazo. Dobra, idziemy na górę. No. Hmm. Pójdziemy. Malutkie drzewo. Myślałam, żeby się spiąć. Hmm. O nie, już takiego błędu nie popełnię. Nigdy więcej. Yeah. Ale fajnie, kompu, kompu. Pójdziemy sobie. Pójdziemy sobie. Hmm. Tam robimy. Lubsko wredne. Hmm. Trochę sobie pochodzimy. No wiem, że ja to sprawka, to sprawka deszczu, tak leje, leje. Całą ziemię minecraftową zaleje jeszcze. Hmm, wydaje mi się, że tutaj byłem. Ale tylko mi się tak zdaje. No, już przestał padać. Hmm. Gdybym znalazł jakąś polanę. Dobra, łapca. No, hop, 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 hop. Tędy co tam jest? Zdawało mi się tylko.
Hop. Hop, hop, hop. To sobie. Hmm. O nie, tonę w wodzie. Pomocy. Tonę, pomóżcie mi. No. Dobra, czy mi się zdaje, czy znalazłem ładną polanę? Nie, nie zdaje mi się. Tyle owiec, że takie łóżko sobie sprawię, że hej! Dobra. Na razie muszę podejść. Nie, nic złego ci nie zrobię. Owco, haha, poddaj się. Nie, nie. Nie, tobie tym razem nic nie zrobię, haha. Żartowałem. A ty? Kolega, ty gdzie się pchasz? Ho, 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 ho. Kolego. Hop, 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 hop. Ach, niech to miecz mi się już skończył. Dobra, co ta krowa chce ode mnie? Dobra, wydaje mi się, że tutaj zamieszkamy. Hmm. Zrobię sobie drewniany, czyli plastikowy miecz. Biom zimowy widzę. Taki może być. Na przyrody. Na deski. Tak, tak, tak. Trzy sobie zrobię plastikowe miecze. Żeby drzewa nie marnować, sobie zbiorę. Crafting boxa. Dobra, chodź. Tutaj owca. A. Owca, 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 owca.
Dobra, więcej owiec nie będę zabijał. O, ile tutaj owiec. Muszę jakieś nożyce sobie skombinować. Pójdę za tą małą górkę. Tutaj widzę jakaś no, mini jaskinia. Hop, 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 hop. Tutaj też owce, tutaj jakieś depresje widzę. Pójdziemy prosto przed siebie. O, świnki. Zabijemy. Poddaj się, świn. Ty gdzie zwiewasz? Zostaw mnie, biedna świnio. Ale niezłe stado. Tych świn wszystkie pozabijam. Dobrze, że żartuję, nie pozabijam wszystkich. Dobra. Tam biom zimowy. Hm. Dobra, tutaj sobie oczyszczę teren i zbuduję domek. I na tym zakończymy odcinek. Dobra, jak tutaj się zmienia w pięć. Pożegnaj się. No, pa, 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 pa.